Dzień dobry Państwu, nazywam się Krzysztof Pakulski. Zapraszam na wtorkowe wydanie porannego przeglądu spółek. W wczorajszej sesji na zamknięciu WIG20 znalazł się na poziomie 2205 punktów, spadając o 2,3%. Jest to największa dzienna strata tego indeksu od 27 stycznia 2021 roku. Szeroki indeks WIG poszedł w dół wczoraj o prawie 2,4%, mWIG 40 zniżkował o 2,5%, a sWIG 80 stracił najwięcej, bo 3%. I na zamknięciu sWIG 80 wczoraj po raz pierwszy od połowy maja znalazł się na poziomie poniżej 20 tysięcy punktów. Obroty na polskiej giełdzie wyniosły około 970 milionów złotych i były najwyższe od 7 lipca. W Stanach Zjednoczonych wczoraj również wyprzedaż na głównych indeksach Dow Jones poniedziałkową sesję zakończył spadkiem o 2,1%, najwięcej od października zeszłego roku. S&P wczoraj zniżkował o 1,6%, a najmniej stracił Nasdaq, bo zaledwie 1%. Wczoraj inwestorzy byli również świadkiem szybkiego krachu na rynku ropy naftowej. Notowania surowca spadły na ostatniej sesji 7,5%. My rozpocznijmy dzisiejszy komentarz od PKO BP, które poinformowało, że otrzymało indywidualną rekomendację dywidendy od Komisji Nadzoru Finansowego. Komisja Nadzoru Finansowego rekomenduje, żeby bank ograniczył ryzyko poprzez niepodejmowanie działań, które mogą skutkować obniżeniem bazy kapitałowej bez uprzedniej konsultacji z regulatorem, w tym dywidendy z niepodzielonego zysku i skupu akcji. Analitycy Biura Maklerskiego mBanku przypominają, że PKO BP ma 5,5 miliarda złotych niepodzielonego zysku z lat ubiegłych. Wydaje się bardzo mało prawdopodobne, że PKO BP dostanie zielone światło na wypłatę niepodzielonego zysku jeszcze w bieżącym roku. Należy się spodziewać, że ogólna polityka dywidendowa Komisji Nadzoru Finansowego na 2022 rok, która powinna zostać zaprezentowana pod koniec 2021 roku, odniesie się do kwestii dywidend z niepodzielonych zysków. Informacja raczej lekko negatywna. Teraz Stalexport. Stalexport Autostrady oszacował, że w pierwszym półroczu bieżącego roku miał 47 milionów złotych zysku netto przypadającego na akcjonariuszy jednostki dominującej, w porównaniu do 33 milionów złotych zysku netto w analogicznym okresie zeszłego roku. Zysk operacyjny, czyli EBIT, w tym czasie miał wynieść około 64,5 miliona złotych w porównaniu do 50 milionów złotych rok do roku, a przychody znalazły się na poziomie 159 milionów złotych w porównaniu do 129 milionów złotych rok do roku. Stalexport wskazał jednocześnie, że średnie dobowe natężenie na autostradzie A4 odcinek Katowice-Kraków W przypadku samochodów osobowych wzrosło do 30 tysięcy pojazdów, jest to wzrost prawie o 15%, a w przypadku ciężarowych zwiększyło się prawie o 18% do 7400 pojazdów. Tym razem Mercor, który podpisał list intencyjny z ASE w sprawie potencjalnego nabycia 50% udziału w kapitale zakładowym Elmech ASE. Ten ostatni podmiot rozwija technologię inteligentnego zarządzania energią na bazie produkowanych magazynów energii. Sam Mercor planuje potencjalnie zaangażować w spółkę kwotę około 5,2 miliona złotych. Jednak ostateczna decyzja nabycia zostanie poprzedzona procesem due diligence, a planowana transakcja wpisuje się, jak podkreśla Mercor, w przyjętą strategię grupy na lata 2020-2023, która m.in. zakłada rozwój w kierunku automatyzacji oraz inteligentnego zarządzania. Kontrakty terminowe na chińskiej giełdzie towarowej Dalian rosną we wtorek. Węgiel koksujący zdrożał ponad 2% w związku z niedoborami dostaw. Najczęściej handlowane kontrakty terminowe na węgiel koksujący na giełdzie Dalian, czyli DJMCV1 z dostawą we wrześniu, wzrosły o 2,2% do około 321 dolarów za tonę. Nasi analitycy zwracają oczywiście uwagę, że jest to informacja pozytywna dla Jastrzębskiej Spółki Węglowej. Zakończmy sektorem bankowym. Termin posiedzenia całej Izby Cywilnej Sądu Najwyższego w sprawie kredytów udzielonych we frankach szwajcarskich został wyznaczony na 2 września 2021 roku o godzinie 10. Izba Cywilna Sądu Najwyższego ostatnio w pełnym składzie odroczyła 11 maja bez terminu posiedzenie w sprawie zagadnień prawnych przedstawionych przez pierwszą prezes Sądu Najwyższego panią Małgorzatę Manowską i dotyczącą spraw odnoszących się do kredytów udzielanych w walutach obcych. Izba wówczas poprosiła o zabranie stanowiska m.in. Narodowy Bank Polski, Komisję Nadzoru Finansowego czy Rzecznika Finansowego. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dzisiaj. Serdecznie dziękuję za uwagę. Na koniec zapraszam do zapoznania się z informacją prawną. Przypominam, że inwestowanie na giełdzie jest zawsze związane z ryzykiem. Życzę Państwu udanego dnia. Do usłyszenia.